Siemanko, z tej strony Jakubek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w Robloxa razem z Maxem.
Cześć.
I gramy sobie jak zwykle w Work at Pizza Place.
Dokładnie.
I dzisiaj sobie zaczynamy na samochodzie różowym. Jakiś gość nam cały czas farbuje te auta. I... O, Max coś pisze. Taki dzisiaj będzie krótszy. E, masz hasztagi.
Aha, y, no to chodziło, napisałem, że jestem nowym jak coś.
Aha, no tak, bo Max dopiero za- zaczyna.
Dawaj, skakuj i lecimy.
Moment.
Pr- pracujemy czy nie?
Tak, pracujemy. Tylko... O!
Dawaj.
Okej, już. Yy, dobra.
A jak się kręci bączki na ulicy?
<laughs> Okej, jestem <laughs> w miarę. Dobra, si- siadam.
I... Dawaj, jesteś?
Tak, spoko.
Aha, dobra.
Jestem na masce. Wow.
Upsi. Jako co pracujesz? Czekaj, mam pomysł.
Ja na razie jestem y, na przerwie. Dawaj do tego y, dumpa.
Do czego?
Do dumpa.
Do dumpa, dobra.
Bo tam są fajne promocje.
Mhm.
Okej. Okej, jestem już u gościa.
Dobra, co ty tu masz?
No, fajne rzeczy. To jest za Robux.
Nie, to jest Robuxy.
To jest spoko. Co to jest w ogóle?
Um, za pięćset czterdzieści. Idealnie mnie na to stać, ale nie chcę tego.
Co? Takie drogie takie coś. O, wykładzina tutaj jest.
O Jezu, za siedem tysięcy.
Co?
Yy, no jakiś ten dziwaczny.
Wow, patrz, widzisz, co ja zrobiłem?
Nie. Jakiś podwójny czas mam.
Tak, tak. Ej, cho chodź tutaj szybko i kliknij Senato.
A. I co ja mam z tym?
Dawaj podwójny czas, musimy pracować.
A, dobra, dobra, dobra.
Bo wtedy podwójnie kasę dostajemy.
Hmm?
Dwa razy więcej cash.
Dobra, to ja będę dostawcą, a ty rób pizzę.
Dobra, ja będę robił pizzę.
O, już mam, już mam czternaście tych z... Znaczy, dobra, może co ja mówię. Czekaj, ile mam? Ja to szybko robię, bo ja mam to takie mega zwykłe.
Dobra, ja... Tak, ja, ja idę kucha kucharzować.
A ja będę zwykłym ziomeczkiem.
Wow, ale tutaj ogrom pizzy trzeba zrobić.
I ciągle przychodzi mi ta złota, ile ja zarobię, o chłopie. A jak się czas skończy, to już nie będę miał yy, podwójnych, nie?
No nie, jak się podwójny czas skończy, no to już lipa, nie?
Dobra, to jak zostanie minuta, to ja lecę już tę pizzę wozić.
Dawaj jakąś pizzę, bo już nie ma.
Tak, już, już leci, już leci.
Dawaj, dawaj, dawaj. Mam. Dobra, pakuję.
Y, Kolejna już leci, kolejna leci.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Kolejne dwie lecą.
Jest, dobra.
Jeszcze jedna leci.
W razie żadnej nie mam tutaj.
O nie, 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 jednak nie. Y... A bo sosu nie ma, Cho- chodź tu.
Dawaj jakąś, dawaj jakąś.
Sosu trzeba, o, teraz. Okej, leci kolejna.
Dobra, ja mam, jest, jest.
Bo to te złote to są, że, że w sensie z tego czasu, nie?
Jak zostanie minuta, to ja lecę. Zarabiasz coś na tym kucharzowaniu, nie?
Y, no, tak średnio bym powiedział.
Mhm. Ja zarabiam po dwadzieścia co jakiś czas. Dawaj jakąś pizzę.
Y, już jest, już jest kolejna pizza.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, no mam.
Y, o nie, not cooked. Weź to cooked. Dobra, kolejna pizza leci. O nie. A, no, no, no sos.
To leci czy nie? Dawaj, pięćdziesiąt trzy sekundy i ja lecę.
Okej, kolejna pizza leci już.
W ogóle jestem na tym zdjęciu tutaj.
No, bo ja cię ten, ten.
No, tego pracownika jeszcze raz.
Okej, da dawaj, bierzemy po połowie pizzy. A, no to super, wszystko zabrałeś.
Aha, aha. <laughs> Ja wszystkie wziąłem.
<laughs> Mówię, dawaj, bierzemy po połowie pizzy. A, dobra, wszystko zabrałeś.
Jezu.
Czekaj, czekaj, biorę, bi- biorę y, pi, pićka.
Dobra,
Dwa pićka ja biorę.
okej, weź zrób, ja ci to wszystko wezmę. Weź zrób tutaj.
Dobra, pakuj, a ja biorę tu.
Dobra.
Dobra, jedno pićko mam.
Dobra, ja, ja postaram się w dwanaście sekund.
Drugie pićko, okej, dawaj, ja lecę.
Czekaj na mnie, czekaj, pojedziemy razem. Ja, czekaj.
Czekaj, <laughs> ja już lecę, ja już muszę...
Aha, dobra, no to ja też cisnę. Jakieś pierwsze lepsze auto.
Ja biorę pod, wi- pod dwupiętrowca mam.
Dobra, auta. O, muszę dostarczyć. Ja, ja muszę pod swój domek dostarczyć pizzę, więc zrobiliście.
No gościu! Ja cię jeszcze się teleportowałem pod swój dom, ale to w sumie dobrze, bo mam tutaj zamówienie. Okej, ile masz już wypłaty?
Yy, nie wiem, bo nie widzę. Yy, zaraz sprawdzę.
Ja mam sto dwadzieścia trzy już. No jakiś gość mnie zabrał w ogóle.
Kurde, mam jeszcze dużo pizz, a nie mam, a nie mam.
dwadzieścia pięć sekund.
No chyba, ja chyba jeszcze jedną zdążę dostarczyć.
Okej, ja mam już wypłaty dwieście.
Ja zaraz sprawdzę. Yy, jest B D B jeden, B jeden, mam coś B jeden? Nie mam nic B jeden, dobra, mam B trzy. B trzy, nie, nie mam nic B trzy, nie.
Dobra, ja już koniec czasu.
Kurde. Możesz jeszcze raz tak aktywować, czy nie?
No, no nie, ale to nie ja aktywowałem, to gra.
Aha. dwieście dwadzieścia dziewięć.
Yy, yy, ja, ja też, ja też. Nie wiem, czy tam było dwieście dwadzieścia czy dwieście dziewięć. Jak, jakoś tak. Możecie napisać w komentarzu. I oczywiście wbijać do Maksa w karcie i w opisie.
Mhm. Ja dostarczam teraz te zwykłe, nie?
Ja, ja dostarczam też te zwykłe.
Bo one się teraz zmieniły w normalne.
Bo ja byłem po pizzę tam w, osobno, nie? W sensie pojechałem jeszcze raz.
Dobra. B dwa mam jakąś, B trójkę.
Siemanko.
No kurde, ale mi chamska auto zabrałeś. A nie, dobra, to nie moje, dobra, dobra.
To, to, to moje auto. Siemanko. Ja mam pod C trzy.
Ja tu, ja tu chodzę sobie po pizzę dostawiać, dostawa, dostawiać, bo yy,
Okej, ja mam pićka teraz. Dobra.
weź mi wypłać hajsik.
Yy, już nie wiem, czy mogę, ale raczej mogę. Gdzie jesteś?
Yy, przy B dwa.
B dwa, już jestem przy B dwa. A no, chodź tu. Okej, jestem przy B dwa. E, Okej, okay, masz.
Dzięki. Dobra, jest wypłata, dzięki. Yy, teraz mam same C dopiero.
Dobra. Jadę z powrotem do bazy.
Teraz mam C jeden, C jeden, yy, a tu jest jeszcze, a tu jeszcze.
Wow, ale pizza tutaj jest.
To weź, a dobra, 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 nie. W sumie ja to...
Dobra, ja wziąłem, wziąłem. Ej, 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 jakiemuś gościowi ukradłem, a tak dużo y, on pakował i, i chciał je wszystkie wziąć, a mu wszystkie ukradłem, nie?
A czaisz, że ja ten, yy, yy, ja, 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 ja dzisiaj, yy, jak grałem, nie, bez ciebie jeszcze, przed odcinkiem, yy, to yy, czaisz, że, mia, że miałem jakąś taką pizzę, która była taka fioletowa, taka rainbowowa i dostałem za nią jakieś, no super, no dokładnie.
Okej, pod B dwa mam. No. No. Stówę, no. Wiem, wiem.
Więcej takich pizz chcę.
No, a jeszcze na podwójnym czasie, nie? To by było za dwieście.
No, dwie. Dwieście jedna pizza.
Masakra.
Dobra. Dwie C jedynki.
Dobra, ja mam dwie pizze po, pod B pięć.
Ile odcinek jeszcze trwa? Znaczy już trwa.
Yy, no jakieś... Nie wiem.
Mhm. No jakieś, nie wiem.
No, dziewięć minut.
Mhm, dobra. Ja lecę po pizzę.
Już prawie dziesięć. O nie, o nie, czekaj.
O, pizza jakaś do dostawy, dziękuję.
Okej, czekaj, bo mi się... O! Okej.
Moja, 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 dawaj to.
Podgląd mi się zepsuł z kamery. W ogóle. I nie miałem podglądu przez chwilę.
Mhm.
Bo ja mam podgląd, no i...
Tak, tak. To w większości kamerach chyba podgląd, nie?
Co?
W większości kamerach ma się chyba podgląd, no.
No w ogóle jakaś muza się włączyła.
Nie wiem, ja mam grę wyciszoną.
Okej. Teraz jadę dostarczyć kolejne pizzę.
Mm, ja też już jestem na kolejnych domach. Ile masz ogólnie monet? Masz czternaście tysięcy.
Co mówisz?
czternaście tysięcy masz, mega dużo.
No, wiem. Zaraz będę miał kolejną wypłatę. Mogę już sobie kupić dom dwupiętrowy, ale, ale trochę mi szkoda, szczerze.
Wiem. O, dostarczamy do tego samego ziomeczka.
Wy- wyłączyłem wam dźwięki z gry, bo jakaś, bo jakaś ta... O, dostałem nowy ten ślad. Bo, bo jakaś muza się włączyła w ogóle.
Ten nowy ślad, ale to ten sam.
Ja mam nowy ślad y, kota.
Też mam kota, ale ja go już drugi raz trafiłem.
Tak?
Dwie, dwie pizzunie ci dostarczę.
A dużo masz śladów?
Yy, jeszcze raz.
Dużo masz śladów?
Yy, no jeden.
Aha, no to... O!
Czekaj, bo się zbagowałem i nie mogę już pizzy dostarczyć. Halo, Pepa.
O, dzięki, że mi ukradłeś samochód.
Czekaj, no. Weź tu dostarcz mu to.
O, i wypłata. Ile? Wow, trzysta cztery!
Nie tak samo. Weź mi wypłać sto pięćdziesiąt teraz.
Dobra, to chodź tu.
Czekaj, yy, jestem.
Gdzie jesteś? O, widzę cię. Jadę, jadę.
Czekaj, czekaj, bo mam B dwa do... A, kurwa! Czekaj, bo mam...
No czekaj, no bo chcę ci dać to. Stój, stój, za, stój, stój, stój.
Dziękuję.
O, o, o. O, jeszcze odjechałem tu.
Dobra, jestem, jest, jestem pod B trójką, y, daję gościowi pizzę.
Dobra. To stój, a ja ci w tym czasie dam. No nie, jeszcze nie mogę.
Ale kozak powiedział mi,
Ale dam ci to.
kierownik uczynił cię pracownikiem dnia. I co ja za to dostanę? Nic.
No, bo jeszcze nie mogę ci dać wypłaty.
tysiąc sześćset dwadzieścia cztery, ja sobie zacznę urządzać dom albo go ulepszać.
No, możecie ocenić jakość nagrań.
Co się opłaca?
Możecie sobie kliknąć w prawym górnym rogu tysiąc osiemdziesiąt p, normalnie Full H D jakość.
Jeszcze raz. Mhm.
No. Ostatnio mocno się poprawiło.
U mnie,
O, w ogóle mam tutaj pizzę pod C dwa.
jak coś, to u mnie też będą filmy Robloxa, ale najpierw muszę obczaić, jak się nagrywa na komputerze.
No.
<laughs>
To fajnie. No nie, i teleportowało mnie pod swój dom.
I zobaczę. Pod czyj?
Pod swój dom. Po, pod, pod swoim domem jestem.
Patrzę. O, chodź, patrz na, patrz na przykład na, na, na tył tego, y, na tył y, y, pizzerii. No to kurde, tam są jakieś takie auta, wiesz.
Na tył pizzerii czy przód?
Tył. Dobra, pizza tu.
No tył to tam, gdzie są samochody się respią.
No.
A przód to tam, gdzie się wchodzi do pizzerii głównym wejściem.
Hmm?
Ale tutaj to mogą sobie być takie wany.
Jezus, ja wiem.
Bo to nie są one do kupienia, wiesz?
Ja wiem, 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 ja już ogarnąłem ten temat.
No. No na przykład siedzę teraz w jednym z nich.
Ej, dobra. Da się?
Znaczy nie siedzę, tylko po prostu sobie stoję w nim, nie? Stoję w teksturach.
Czekaj tam chwilę. Weź tam, poczekaj moment.
Z jakimś Maxim.
Ej, Kuba.
Co?
No elo.
No.
Co tam robisz?
Patrz. Wchodzę.
A, i za to się dostaje bonus.
Nie.
Dwa miliony.
No to.
Chciałbyś.
Ej, i, idę, idę, idę na górę pizzerii.
Dobra, ja lecę dostawić, dostawić, Boże, dostarczyć pizzę.
Idę, o tutaj na górę pizzerii, jestem na samym dachu. Na samym dachu, na samej górze.
Jak mi się gość wpierdzielił do auta i jaki ten.
No nie, no wchodź tu.
Jestem, jestem, jestem jedynym pizza bokserem.
Ja ciebie jaki... Okej. Wow, spadłem. Okej. Ej, chodź tu, pokażę ci, jak się lata w tej grze.
Dobra.
Chodź tu, gdzie jesteś? Osiem, pięć. Chodź tu, chodź tu do hangaru. I patrz, nie, nie idź tutaj, gdzie ja, tylko stój tam gdzieś przy bramie. Otwórz bramę, stój przy bramie i, i trzymaj ją otwartą.
Ej, co?
No, stój przy bramie, o, o tak. I trzymaj ją tak otwartą.
A, dobra, o to ci chodzi, no dobra.
Po prostu stój tutaj przy bramie, żeby się nie zamknęła.
Upsi, no.
A, a, a ja wylecę przez nią, patrz, lecę. Wylatuję przez nią. O nie, zamknęła się. Zginąłem.
Jak ty tu latasz, o co chodzi?
Ups, i zbagowałem się.
No i się zginąłeś.
Zginąłem.
No ale odrodzisz się blisko.
Ej.
A ja sobie dalej latam. Eluwa.
Jak ty tam latasz? Weź mi pokaż.
Dobra, zaraz ci pokażę, tylko muszę się zabić. Bo przy każdym lądowaniu, w sensie jak dotkniesz sufitu już, nie? Jak już dotkniesz tam sufitu, to, to wtedy umierasz.
Hmm.
Zobacz.
Dobra.
O nie, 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 tylko nie, na czarne nie wchodź.
Hmm.
Patrz. Idziesz se tutaj, nie?
Hmm.
I, i patrz. Jeszcze nie wchodź i patrz. Idziesz y, do rury, trzymasz tutaj do rury, idziesz i, w, i się cofasz i latasz.
Czekaj, tu. Tu.
I ja lecę. I właśnie umieram.
A.
Widzisz?
No ja żyję. A nie, dobra, umarłem. Czyli, czyli, czekaj, weź otwórz tę bramę.
No, no, no. Ja ot otworzyłem.
Moment, już idę, już idę.
Nie, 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 zamyka się.
Czekaj, mam pomysł, Kuba, nie będzie, nie łatwiej będzie ci tak. Już tam idę, już tam idę. Czekaj, moment.
No nie. <laughs>
Dobra. Bo chciałem sobie polatać.
Z zam zamyka się.
Kurde, znowu się zamknęła. Ej.
Wiem, mam pomysł, jak, jak to zrobić.
Trzeba wyczuć moment, aż ona będzie w dole. No, Boże, w dole.
Nie, nie, nie. Słuchaj, ja, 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 ja ci pokażę, zaraz przy, przyjadę. Zaraz przyjadę.
Dobra, ja, ja próbuję to zrobić.
Tylko jadę teraz bardzo wolnym pojazdem. Tak.
No nie, utknąłem w tym takim jakby garażu.
W rurze. W rurze utknąłeś, nie?
Nie, w garażu.
He.
<laughs> Wziął chłop dostawcę produktów, dostawczaka produktów.
Be bez produktów to jest, nie?
O, masz rację, no.
Dawaj, i teraz wyleć.
Lecę? Kurde, chyba dotknąłem. Nie, nie dotknąłem, lecę. Oj, umarłem.
Tak, tak, bo się umiera.
A, to tylko kawałeczek można polecieć.
Tak.
Myślałem, że troszeczkę więcej.
Bez limit. Okej. Lecę, lecę, uuu. Wle wyleciałem z pizzerii. Lecę. I umarłem.
Nie.
Fajnie. Polecam. Okej, no to myślę, że to będzie już koniec tego odcinka, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijajcie na kanał Maxa w prawym górnym rogu i w opisie. Subskrybujcie oba kanały. I może jeszcze dzisiaj nagramy drugi odcinek z J Blair, z J Bla- Breaka.
Żyj.
<laughs> Przejęzyczenie. J
<laughs>
Z jailbreaka. Jesteśmy sobie tutaj w, cie- w ciężaróweczce.
Dokładnie tak.
Siedzimy.
Mhm. To żegnamy.
Dobra.
Siema.
Cześć.